Jesteśmy na pierwszej gali AVDS Awards w Hard Rock Cafe w Warszawie. W imieniu swoim, zarządu EDBAK, jak i całego zespołu chciałbym serdecznie podziękować redakcji magazynu IT Reseller za przyznanie nagrody w kategorii systemy instalacyjne. Ta nagroda jest ukoronowaniem ponad 20 lat doświadczenia w branży audio-wideo. Jesteśmy producentem systemów montażowych do monitorów. Są to uchwyty ścienne, ściany wideo, kioski. Chciałbym serdecznie podziękować naszym klientom, integratorom, dystrybutorom, z którymi robimy biznes na co dzień, jak również całemu zespołowi firmy. Bez Was, kochani, ten sukces nie byłby możliwy.
Ubiegły rok był dla naszej firmy bardzo dużym wyzwaniem pod kątem biznesowym. Mimo to zrealizowaliśmy wiele prestiżowych projektów na rynku polskim, za co chciałbym podziękować naszym partnerom. Nie zmieniliśmy także naszej strategii dotyczącej ekspansji zagranicznej, co przyczyniło się do podpisania kluczowych dla naszej firmy umów biznesowych, szczególnie na rynku DACH, oraz otwarcie międzynarodowego biura z showroomem z lokalizacją w Zurichu. Mamy nadzieję, że te działania przyczynią się do wzrostu rozpoznawalności marki EDBAK na rynku europejskim oraz oczywiście do wzrostu przychodów.